Sierżant sztabowy Andrzej Browarek, Komenda Stołeczna Policji. Witam w kolejnym odcinku Top Podejrzane. Jak zwykle mam dla Państwa ciekawe materiały z monitoringu miejskiego. Pierwszy materiał z Rembertowa, gdzie mamy sytuację napadniętego mężczyzny znajdującego się właściwie w sytuacji bez szans. Jest godzina czwarta rano, ulica Chruściela w Rembertowie. Trzech mężczyzn pije alkohol na przystanku autobusowym. E, widać, że tą ilość alkoholu mają dosyć dużą. Rozmawiają między sobą, gestykulują. Nuda. Mijają kolejne minuty, na przystanku nic się nie dzieje. Operator monitoringu nie spuszcza obiektywu kamery z przystanku. E, przypuszcza, że po tym wypitym alkoholu może się coś stać. Mija pół godziny. Mężczyźni znudzeni dalej siedzą na przystanku. Jeden z nich zauważa przechodzącego przechodnia w pobliżu przystanku. Wstaje i przywołuje go, żeby podszedł do nich. Mężczyzna nie spodziewający się zagrożenia podchodzi do e, przystanku. W tym momencie mężczyzna sadza go na przystankowej ławce. Mężczyzna jeszcze nie spodziewa się, co się może wydarzyć. Niemniej jednak obawia się tych trzech mężczyzn, widzi, że piją alkohol i że są agresywni. Zostaje uderzony w twarz, ale to jest dopiero początek tego, co się wydarzy. Mężczyzna stoi nad ofiarą, która jest w tej sytuacji bezbronna. Mężczyzna, widząc, że jest trzech napastników, nie ma żadnych szans. Padają uderzenia w twarz. Niektóre z tych uderzeń są bardzo mocne. Mężczyzna jest bezbronny i w tej sytuacji nie za bardzo widzi możliwość ucieczki. Jego postawa wskazuje na to, że stara się swoim zachowaniem nie prowokować mężczyzny, który go zaatakował. Mimo to padają kolejne uderzenia, bardzo silne. Mężczyzna zostaje przewrócony na ławce. Widzący całą tą sytuację operator monitoringu wysyła natychmiast na miejsce załogę policyjną. Mężczyzna traktuje przechodnia jak worek treningowy. Padają kolejne silne uderzenia, padają kopniaki w głowę. Mężczyzna jest bardzo brutalny. Te uderzenia mogły być nawet śmiertelne. Widać, że ten mężczyzna na ułamek sekundy stracił yy, przytomność. W tej chwili nie wie, co się dzieje. Mężczyzna przeszukuje mu kieszenie jego skórzanej kurtki. Mężczyzna, pomimo tego, że stara się zdjąć kurtkę, yy, dostaje kolejne uderzenia. Napastnik jest bardzo brutalny. Pomimo że mężczyzna został już okradziony i zabrano mu właściwie wszystkie rzeczy, mężczyzna dalej nad nim pastwi się. Padają kolejne uderzenia i wyzwiska pod jego kierunkiem. Zwróćmy uwagę teraz na tym materiale filmowym, co się dzieje. Mężczyzna zauważa nadjeżdżający radiowóz. Zdejmuje zabraną przed chwilą kurtkę i ubiera swoją, jak gdyby nigdy nic się nie stało. On nikogo nie napadł, on nie wie, co się działo. On sobie spokojnie stał na przystanku. Tak zapewne będzie się tłumaczył nadjeżdżającym właśnie policjantom. Nie wie jednak, że przez cały czas jego zachowanie było rejestrowane przez kamery monitoringu. I to, to nagranie będzie dowodem w tej sprawie. Tym mężczyznom za ten czyn grozi do dwunastu lat pozbawienia wolności.
Następne dwa materiały są z Bielan. Na pierwszym filmie zobaczą Państwo bójkę, gdzie ważną rolę odgrywają kobiety. Kilka minut po północy oglądamy sytuację na Bielanach, gdzie doszło do awantury pod sklepem. Widzimy, że dochodzi do bójki pomiędzy dwoma mężczyznami. Jedna kobieta stara się rozdzielić bijących się mężczyzn. Na pomoc jej przybiega najprawdopodobniej jej koleżanka. Kobiety odpychają mężczyznę od najprawdopodobniej ich znajomego. Dziewczyny kopią go, uderzają pięściami, odpychają od, od przed chwilą mężczyzny, który był napadnięty. Cały czas trwają utarczki słowne i przepychanki. Podchodzi kolejna osoba do tego miejsca. W tym momencie znowu mężczyźni zaczynają się bić. Padają kolejne ciosy. Widzący to operator monitoringu w tym momencie wysyła już na miejsce załogi policyjne. Przed sklepem mamy już regularną bójkę. Zauważmy mężczyznę w czerwonym kurtce, który stoi i przygląda się temu wszystkiemu. Te dwie kobiety są tak jak gdyby w centrum wydarzeń. Cały czas zachowują się agresywnie. Podbiega znowuż jedna z nich i uderza mężczyznę. Na miejscu już widzimy patrol policyjny. Na widok radiowozu osoby przechodzą na drugą stronę jezdni, tak jakby się nic nie stało, a przecież przed chwilą widzieliśmy zażartą bójkę. W tej chwili pojawia się kolejny samochód, który podjeżdża na miejsce. E, najprawdopodobniej są to znajomi tych osób, które brały udział w bójce. Mężczyzna w czerwonej kurtce podchodzi do samochodu i zaczyna się kolejna awantura. Mężczyzna kopie osobę siedzącą w samochodzie, kopie pasażera. W tym momencie pod, podbiegają policjanci i powalają na ziemię agresywnego mężczyznę. Zostaje zakuty w kajdanki. I następny film. Tym razem kilku mężczyzn pobiło się na przystanku. Bielany, ulica Reymonta. Widzimy grupę osób oczekujących na autobus. Nagle wywiązuje się awantura. Dochodzi do regularnej bójki, gdzie kilku mężczyzn e, bije się i na przystanku, i w okolicach niego. Jeden z nich jest przewrócony i kopany. Kobieta, która była z grupą e, osób oczekujących, krzyczy, żeby oni się rozeszli. Te jej wezwania nie pomagają, e, dochodzi do regularnej bójki. Operator monitoringu, widząc to całe zdarzenie, e, wysyła załogę policyjną. W tej chwili widzimy, jak już podjeżdża policyjny radiowóz. Policjanci wybiegają z samochodu. Podjeżdża też samochód Straży Miejskiej. Strażnicy przyjechali też, by pomóc policjantom w tej interwencji. Mężczyźni próbowali uciec funkcjonariuszom, rozbiegają się po parkingu, który się znajduje za przystankiem. Wszyscy jednak zostają zatrzymani przez policjantów i strażników. Aż trzydzieści tysięcy osób miesięcznie ogląda program Top Podejrzany na portalu policja kropka p l. Zapraszam Państwa już za tydzień do oglądania kolejnego odcinka.